Cześć, nazywam się Kacper Gugała i dzisiaj opowiem Wam o 5 darmowych narzędziach, które możecie wykorzystać do promocji swojego sklepu. Pierwsze narzędzie to Canva. Jeżeli nie spotkaliście się z narzędziem Canva, to zapraszam Was na stronę canva.com. To jest narzędzie, dzięki któremu możecie tworzyć bardzo fajne, zaawansowane i ładne przede wszystkim grafiki, a także dużo, dużo więcej. Przyjrzyjmy się, co to narzędzie potrafi. Kiedy wejdziecie na stronę i zalogujecie się tam za pomocą Waszego konta Google'a albo na przykład poprzez założenie konta, otrzymujecie darmowy dostęp do narzędzia, które służy do przygotowywania wszystkiego od banerów, postów na social media, wideo, od plakatów, miniatur na YouTube'a, naprawdę całą masę różnych elementów graficznych i przy okazji narzędzie Canva potrafi bardzo usprawnić pracę w tym zakresie i pozwala zrobić z każdego w pewien sposób artystę. Załóżmy więc, że chcesz stworzyć post na nadchodzącą kampanię Twojego sklepu. Wystarczy, że tutaj wpiszesz sobie post i Canva od razu Ci pokaże, jakie masz możliwości. Masz na przykład możliwość stworzenia wpisu na Facebooku. I tutaj zobaczycie sobie różnego rodzaju szablony. Tych szablonów jest naprawdę bardzo dużo i każdy z nich możecie w dowolny sposób edytować. I to wszystko, co widać tutaj, jest darmowe. Czasami możecie znaleźć dodatkowe szablony, które posiadają drobną ikonkę ceny na górze. Je można wtedy dokupić za dolara, 5 dolarów, ale ogólnie rzecz biorąc, jak sami widzicie, jest tutaj bardzo dużo opcji. I w tym momencie wybierzmy sobie jakiś, który nam się podoba, na przykład ten tutaj, pastelowa sesja zdjęciowa. I zobaczycie, że tworzy się kreator Canva. I w tym miejscu mamy bardzo dużo różnych elementów. Każdy z tych elementów można edytować. W tym miejscu można dorzucić własne zdjęcie. Można też oczywiście zmienić szablon. Jak widzicie, tutaj są darmowe szablony dalsze, które też można wykorzystać. Natomiast możemy sobie podmienić zdjęcia. Jest tutaj też cała galeria zdjęć, które można wykorzystać. Na przykład załóżmy, że chcemy sobie po prostu drag and dropem umieścić tutaj zdjęcie. Jak widzicie, Canva zachowuje się w bardzo mądry sposób, to znaczy od razu podmienia nam zdjęcia, które chcielibyśmy umieścić w danym miejscu. Oczywiście po kliknięciu możemy sobie to zdjęcie dowolnie resizować, możemy je tutaj dostosować tak, żeby pasowało nam do naszej koncepcji. To, co jest również istotne, to jest to, że możemy sobie zmieniać dowolnie teksty, możemy je modyfikować zarówno pod względem koloru, możemy modyfikować je pod względem umieszczenia, a także rozbić sobie pogrupowanie tutaj i przesunąć dane elementy w dowolny sposób, tak jak chcemy finalnie stworzyć naszego posta na Facebooka.
Jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo elementów, które są darmowe. Każde z tych zdjęć, które tutaj widzicie, jest darmowe, każdy z tych szablonów, które widzicie, jest darmowe. I Canva działa w taki sposób, że wszystko jest darmowe, natomiast w pewnym momencie może Wam okazać się, że zdjęcie, którego szukacie, jest dostępne, natomiast trzeba za nie zapłacić. I wtedy po prostu za zdjęcie się płaci dodatkowego na przykład dolara i jak zapłacicie tego dolara, to możecie to wykorzystać w ramach danej grafiki. Możecie oczywiście wpisać tutaj dowolny tekst, możecie wpisać tutaj dowolne elementy, natomiast warto wspomnieć jeszcze o tym, że mamy możliwość również przesłania naszych grafik. W tym wypadku możemy wrzucić na przykład nasze logo i nawet możemy je wrzucić w dowolnym innym miejscu, jak tutaj Wam zaraz udowodnię, i możemy później sobie to wyskalować i umieścić to w zupełnie innym miejscu, tak jakbyśmy chcieli. Możemy zarówno skalować całe zdjęcie, jak i przytrzymując Shift możemy zmieniać obszar, w którym jesteśmy. Więc Canva, jak widzicie, to jest turbo zaawansowane narzędzie. Jak zobaczycie szablony, jak sobie zobaczycie, jakie istnieją w ogóle szablony, to naprawdę można znaleźć milion różnych dostępnych wersji pod Facebooka, pod LinkedIna, pod wszelkiego rodzaju social media, które możecie zapragnąć. Macie tutaj szablony takich rzeczy jak plakaty, macie szablony takie rzeczy jak posty na Instagrama. Macie tutaj szablony różnego rodzaju dokumentów firmowych, które moglibyście chcieć wykorzystać. A także, co ciekawe, jest możliwość stworzenia w Canva prostego wideo. I w tym wypadku one również są darmowe, więc załóżmy, że sobie na przykład wykorzystamy tutaj tło i sobie możemy to tło umieścić w ramach danego naszego posta. I możemy sobie to wszystko potem publikować na Facebooku, pobrać lub odtworzyć, jak to będzie wyglądało. Canva jest, jak widzicie, bardzo potężnym narzędziem. Ma oczywiście też funkcję Pro, natomiast na nich się dzisiaj nie będziemy skupiali. Drugim darmowym narzędziem, którym chciałbym się z Wami podzielić, jest MailChimp. I MailChimp jest to platforma, która służy do wysyłki maili. Pozwala nam na stworzenie kampanii mailowych, pozwala nam na zbieranie subskrybentów, pozwala również na automatyzację tych kampanii marketingowych. Jest takich platform dosyć dużo na rynku. Mamy GetResponse'a, mamy FreshMaila, mamy Splio. Jest ich ogólnie rzecz biorąc od groma, natomiast każda ma swoje wady i zalety. Bardzo ciężko jest stwierdzić, która jest lepsza. Zazwyczaj te platformy mają pewne aspekty, w których są lepsze i tak naprawdę wybór sprowadza się do tego, czy Wam się z daną platformą wygodnie pracuje. Akurat w ramach tego filmu chcę Wam przedstawić MailChimp, ponieważ jest to jedna z niewielu platform, która posiada wersję darmową. Ta platforma oczywiście ma swoje ograniczenia, ponieważ możecie tutaj mieć maksymalnie 2000 kontaktów zapisanych, możecie też miesięcznie wysłać nie więcej niż 10 tysięcy maili. Jak wejdziecie na ich stronę, to zobaczycie, że kolejne wersje, kolejne price pointy tej platformy zaczynają się od około 40 zł. To nie do końca jest prawda, ponieważ jeżeli sobie zakładacie dalej utrzymanie listy 2000 osób, to tak naprawdę koszt takiej platformy wzrośnie do około 100 do 200 zł na miesiąc, więc bierzcie to pod uwagę. Ok, ale co możemy zrobić z MailChimpem? Przede wszystkim możemy zbierać subskrybentów. Jeżeli macie jakąkolwiek dużą, znaną platformę, taką jak Magento, PrestaShop, WooCommerce i tak dalej, to na pewno znajdziecie tam wtyczkę, która będzie integrowała sklep z MailChimpem i wysyłała tam subskrybentów. W darmowej wersji MailChimpa możecie też stworzyć tylko jedną grupę, tylko jeden, oni to nazywają audience, czyli jedną grupę subskrybentów, do której wysyłacie maile. Ma to znaczenie takie, że jeżeli na przykład macie specjalną kampanię i tą kampanię tworzycie na przykład tylko na święta albo na Black Friday, to ta grupa będzie musiała być w jakiś inny sposób otagowana. Nie będziecie w stanie stworzyć kilku różnych audiences, jeżeli korzystacie z darmowej wersji. Natomiast przejdźmy do tego dalej, co można zrobić. Zbieramy listę subskrybentów, to jest jedna rzecz. Oczywiście możecie tutaj wysyłać maile, czyli możemy sobie stworzyć maile, możemy sobie też stworzyć szablony maili, które później wykorzystujemy. MailChimp oczywiście zawiera bardzo złożony konfigurator do tworzenia tych maili. Zobaczcie, jak to działa. Załóżmy, że wpiszę sobie tutaj kampania i zacznijmy. Mam oczywiście możliwość wysłania zwykłych maili tekstowych, mam możliwość wysłania bardziej zaawansowanych maili i w tym wypadku o co mnie prosi MailChimp? Do kogo chcesz to wysłać? Mogę sobie wybrać, czy chcę wysłać do wszystkich, czy tylko do jakiejś podgrupy tych subskrybentów, których posiadam. Z drugiej strony pyta mnie, kto ma wysłać, z jakiego adresu e-mailowego ma zostać wysłany mail. Po trzecie, jaki jest tytuł oraz jaki będzie krótki opis tego. No ale przejdźmy do kontentu. Zacznijmy tworzyć naszego maila. W tym wypadku możecie zobaczyć, że MailChimp oferuje nam bardzo wiele szablonów i to zarówno szablony, które pozwalają nam na zarządzanie układem elementów w mailu, jak i też szablony, szablony, czyli takie graficzne szablony, które ułatwią nam tworzenie tych maili. Załóżmy, że weźmiemy sobie pierwszy z nich i potem jak w niego klikniemy, to możemy oczywiście każdy dowolny element edytować. Czyli w tym wypadku nie tylko możemy sobie zmienić tekst, który tutaj mamy i na przykład zamiast looking forward to seeing you możemy sobie dać dodatkowe trzy wykrzykniki. Natomiast to, co jest ciekawsze, to jest to, że możemy dodać tutaj kolejne elementy i to wszystko działa na zasadzie drag and drop, czyli jeżeli to przesuniemy tutaj, to same te elementy się nam pojawią na stronie, możemy później oczywiście zmieniać ich kolejność. MailChimp stworzy nam automatycznie maila, który będzie ładnie wyglądał na wszystkich klientach pocztowych. Warto powiedzieć też o tym, że MailChimp, poza tym, że można stworzyć maile, szablony maili oraz stworzyć sobie listę naszych subskrybentów, to MailChimp pozwala na trochę więcej, nawet w darmowej wersji. Pozwala też na tworzenie takich rzeczy jak landing page, pozwala też na tworzenie postów, które później są w specjalny sposób otagowane i można zobaczyć analitykę tych postów, a także pozwala na zbudowanie ankiet do klientów, które możemy wysłać do naszej grupy klientów. Warto jeszcze powiedzieć o ograniczeniach, które MailChimp wprowadza w wersji darmowej.
Przede wszystkim ograniczenie dotyczy tutaj automatyzacji, pomijając oczywiście ograniczenie liczby subskrybentów, którą mamy, o której już mówiłem. Jeżeli natomiast chodzi o automatyzację, to ograniczenie tutaj jest stosunkowo proste. Po pierwsze, są to działania tylko jednokrokowe, czyli na przykład jeżeli użytkownik się zapisał na listę, to może dostać powitalnego maila, albo jeżeli dodał coś do koszyka, to można mu wysłać przypomnienie. Natomiast wersja Pro MailChimpa, czyli taka, za którą musicie płacić, będzie zawierała już dużo bardziej zaawansowany silnik tych automatyzacji i wtedy można zbudować sobie bardzo złożone drzewo różnych akcji w zależności od tego, co użytkownik zrobi. Czyli możecie na przykład zbudować sobie taki proces, w którym użytkownik, który w ramach jednej kampanii kliknie na różowe buty, później zostanie w jakiś sposób otagowany i trafi na przykład do kolejnej kampanii, która tylko targetuje go tylko z różowymi butami albo tylko z różowymi rzeczami. To jest akurat bardzo prosty przykład, natomiast złożoność tego mechanizmu, złożoność tej automatyzacji, którą możecie w MailChimpie uzyskać, jest ogromna. Natomiast dopiero się zaczyna od pakietów, które kosztują około 300 zł za miesiąc. Kolejne narzędzie, o którym Wam chciałem powiedzieć, to Buffer. Buffer to narzędzie, które pozwoli na zaoszczędzenie Waszego czasu, jeżeli zajmujecie się takimi rzeczami jak planowanie postów na social mediach. W wersji darmowej Buffer pozwala Wam na stworzenie do 10 postów, które możecie umieścić w maksymalnie 3 różnych platformach, czyli na przykład na Facebooku, na LinkedInie i na Instagramie. I taka lista 10 postów, możecie stworzyć ją 2 tygodnie wcześniej i ona się będzie automatycznie wrzucała o odpowiednim czasie. Zobaczcie, jak to działa. Ok, jak już jesteśmy w panelu Buffer, to możemy zrobić kilka rzeczy. Po pierwsze, możemy sobie ustawić, jak często chcemy publikować w ramach danej platformy. I możemy to zrobić w settingsach, możemy sobie wejść w posting schedule i w tym miejscu ustawiamy, kiedy chcemy postować na danej platformie. W tym wypadku mówimy o Facebooku, o stronie Facebooka. Możemy też oczywiście połączyć różne konta, tak jak Wam mówiłem, do 3 kont w wersji darmowej. I jak sobie zobaczycie, to możliwe jest połączenie kont takich jak Facebook, zarówno strona, jak i grupa, jak Instagram, jak Twitter, LinkedIn i w wersji Pro możemy też połączyć Pinteresta. Najważniejszą funkcją Buffera jest publikowanie treści na różnych portalach social media w określonym czasie. Możemy więc na przykład kliknąć tutaj i ustawić, że chcemy wpisać hello everybody, how is everyone doing? W tym wypadku add to queue i jak sobie zobaczycie, Buffer automatycznie nam to doda do pierwszego bloku, który mamy zaplanowany w czasie. Następnie, jeżeli byśmy stworzyli kolejny, to dodałby w kolejnym bloku i tak po kolei. Ja go w tej chwili usunę, ponieważ nie jest nam potrzebny. Bardzo ważną funkcją, czymś, gdzie Buffer jest naprawdę potężnym narzędziem, to jest analityka. Buffer analizuje każdy post, który wrzucacie i daje Wam podgląd tego, jakie było zaangażowanie do tego posta. Ile było komentarzy, ile lajków, ile osób to wyświetliło, ile osób kliknęło w link. Wszystkie te dane znajdziecie tutaj w panelu i jesteście w stanie w łatwy sposób zobaczyć, jaki typ postów angażuje Waszych użytkowników. Pamiętajcie też, że możecie, wpisując jeden post, możecie od razu wrzucić go na kilka platform social media za jednym zamachem. Więc jest to duża oszczędność czasu i ogólnie idea jest taka, że raz na 2 tygodnie siadacie sobie, planujecie sobie posty na najbliższe 2 tygodnie i on potem je automatycznie odpala. Wy musicie tylko patrzeć i reagować na ewentualne pytania, które klienci zadają. Kolejnym darmowym narzędziem, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć, jest Google Keyword Planner albo Planer Słów Kluczowych. Jest to pewnego rodzaju wyjątek, ponieważ wszystkie pozostałe platformy, które Wam będę wskazywał, posiadają wersję płatną. Google Keyword Planner nie posiada takiej wersji. Wszystko, a to jest naprawdę dużo, jest dostępne za darmo. Jedyne, co musicie posiadać, to jest aktywne konto Google Ads, w którym jest podłączona karta. To jest jedyne wymaganie. Natomiast jak tylko podłączycie tę kartę, nie zostanie stamtąd zabrana nawet złotówka, a Wy będziecie mogli korzystać z bardzo potężnego narzędzia, jakim jest planer słów kluczowych. Zobaczmy, do czego się tego używa. Będąc w naszym panelu, klikamy sobie na narzędzia i ustawienia i znajdujemy planer słów kluczowych. Z poziomu planera słów kluczowych możemy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy poznać nowe słowa kluczowe, czyli po wpisaniu kilku słów, które są na przykład związane z Waszą marką, Google może Wam zaproponować inne słowa, które użytkownicy również szukają. Wypróbujmy to. Załóżmy, że poznaj nowe słowa kluczowe. Załóżmy, że nasz sklep sprzedaje buty skórzane. I w tym wypadku mówimy o Polsce w języku polskim. Możemy też tutaj podać naszą domenę naszego sklepu, żeby nam w jakiś sposób je wyfiltrował. Natomiast jak sobie tutaj klikniemy zobacz wyniki, to Google nam powie, że buty skórzane były wyszukiwane od 1000 do 10 tysięcy razy w ciągu miesiąca, ale da nam też dużo innych rekomendacji, jakie inne hasła były wykorzystywane przez użytkowników. I nie tylko jesteśmy w stanie zobaczyć, jaka była średnia miesięczna liczba tych wyszukań i możemy sobie zobaczyć te, których było dużo albo te, których było niewiele, ale widzimy na przykład też konkurencję oraz to, ile mniej więcej może kosztować nas stawka, żeby w ogóle nasze reklamy się tam wyświetlały. To jest potężne narzędzie, nie tylko po to, żeby planować sobie Waszą kampanię, ale też po to, żeby zobaczyć, czego innego szukają Wasi klienci. Zobaczmy natomiast, do czego służy druga funkcja Google Plannera, czyli poznanie liczby wyszukiwań i prognozy.
Jak tutaj wpiszemy sobie nasze słowo kluczowe, czyli w tym wypadku buty skórzane, to Google powie nam, ile osób tego szukało, ile nas będą kosztowały reklamy i jakich efektów możemy się spodziewać. Oni to niedawno zmienili, więc w tym wypadku widzimy to wszystko w wersji skrótowej. Widzimy, że na hasło możemy liczyć na 230 kliknięć, możemy liczyć na ponad 8000 wyświetleń i będzie nas to kosztowało 310 zł. To są oczywiście przybliżone dane. One w praktyce będą się troszeczkę różniły, natomiast są to dane z ostatniego tygodnia, on ogólnie rzecz biorąc je analizuje, da Wam to pewien pogląd mniej więcej, ile możecie wydać i ile musicie wydać. Natomiast w przypadku Google'a pamiętajcie, że możecie nie tylko zmienić swój budżet całościowo, ale możecie też zarządzać stawką CPC, czyli tym, ile Was będzie kosztowało jedno kliknięcie. Załóżmy, że w tej chwili wydając złoty 60 na jedno kliknięcie, możemy zakładać, że za 87 zł uda nam się 99 kliknięć uzyskać. Natomiast możemy założyć, że to jest dla nas ok, żeby zwiększyć tę kwotę, na przykład do 5 zł. Jeżeli ją zmienimy, to w tym wypadku Google nam to przeliczy i powie, że możemy liczyć na dużo większe kliknięcia, natomiast powie nam też, że koszt tej kampanii będzie większy. Jak sobie spojrzycie na ten wykres, to jesteście w stanie sobie w miarę dobrze sprawdzić, ile będziecie musieli zaplanować na wasze wydatki marketingowe, żeby wasza reklama się w ogóle pojawiała przed konkurencją. Ostatnim narzędziem, które chcę Wam dzisiaj pokazać, jest Answer the Public. Answer the Public jest to doskonałe miejsce, jeżeli próbujecie znaleźć sobie odpowiedź na pytanie, czym interesują się wasi klienci. Jest to też idealne miejsce, jeżeli szukacie takich informacji, na przykład o czym napisać kolejny artykuł. Zobaczcie, jak to działa. Wybrałem Polskę i wybrałem język polski. Mogę ponownie wpisać buty skórzane. I w tym wypadku, kiedy wyszukam to hasło, Answer the Public poda mi bardzo dużo różnych wyników. Te wyniki pokażą mi, czego inni użytkownicy internetu szukali, kiedy szukali podobnych tematów albo wpisywali tę frazę. I jak zobaczycie tutaj, Answer the Public mówi nam, że osoby, które wpisały buty skórzane, połączyły to z frazami na przykład w jaki sposób rozciągnąć buty skórzane, dlaczego skórzane buty, dlaczego skórzane buty śmierdzą, dlaczego skórzane buty farbują, jakie buty skórzane męskie wybrać, tak? Answer the Public daje Wam całą masę rekomendacji, tematów, które interesują Waszych klientów. Nie tylko dzięki temu możecie stworzyć artykuły, które Wasi klienci szukają, jesteście w stanie w ten sposób zebrać ruch do Waszego sklepu, ale możecie też wykorzystać to w zupełnie inny sposób. Możecie na przykład w ten sposób znaleźć nazwy Waszych kategorii, dzięki czemu więcej osób trafi do Waszego sklepu i poprawicie pozycjonowanie Waszego sklepu. Automatycznie po wpisaniu tych danych one się pojawiają w takiej formie, jak widzicie teraz, czyli w takim okręgu. Natomiast to nie jest do końca wygodne. Niektórzy to lubią, natomiast ja zawsze sobie klikam tutaj w data, wtedy robi się z tego lista, ogólnie rzecz biorąc dużo łatwiej się to czyta. To, co natomiast ograniczeniem niestety wersji darmowej, jest to, że możecie w ciągu dnia zrobić tylko dwa zapytania.
Więc jest to na pewno duże ograniczenie i trzeba sobie zaplanować działania związane z tą platformą na dłużej, chyba że chcecie zapłacić za wersję Pro, która niestety jest dosyć droga. Ta wersja kosztuje około 400 zł za miesiąc i przede wszystkim daje Wam dwie możliwości. Po pierwsze, macie możliwość porównania danych historycznych, czyli możecie sobie zobaczyć na przykład, że zainteresowanie danym tematem się zmieniało w czasie. A druga opcja jest taka, że możecie sobie stworzyć automatyczne powiadomienia dotyczące pewnych fraz i wtedy Answer the Public Wam wskaże, że w zapytaniach dotyczących danej frazy pojawiły się znaczące zmiany. To tyle. Mamy więc 5 narzędzi, darmowych narzędzi, które możecie wykorzystać w Waszym sklepie internetowym do marketingu. Mamy Buffera, mamy Canvę, mamy Answer the Public, MailChimpa oraz planer słów kluczowych. 5 super narzędzi, bardzo je Wam polecam. Oczywiście linki do tych narzędzi znajdziecie w opisie. Bardzo Was zachęcam do po pierwsze zapisania się, zasubskrybowania, zalajkowania i komentowania. Zależy mi na poznaniu Waszej opinii. Chcę wiedzieć, jakie tematy Was interesują, chcę wiedzieć, co Wam się podobało w filmie, co Wam się nie podobało. Do zobaczenia.